Cześć, witajcie, ja jestem Filszczer, a to kolejny odcinek serii Minecraft Ciekawostki, chyba po dość długiej przerwie. W dzisiejszym odcinku przedstawiam wam siedem ciekawostek więcej niż zwykle. Więc przejdźmy do pierwszej ciekawostki, która jest związana z łódką i creeperem. Czyli przedstawiam wam pierwsze dwie ciekawostki, które są związane z łódkami. No i pewnie ktoś powie, ale łódki nie mają zastosowania w Minecrafcie praktycznie. Otóż was dzisiaj zdziwię, więc teraz pogramy z milionerów. No i w tych milionerów będziecie musieli zgadnąć, co się stanie. A. Creeper nie wybuchnie. B. Y, Creeper wybuchnie, ale nie niszczy z terenu. C. Creeper wybuchnie i zniszczy teren. D. Creeper nie wybuchnie łódki. Nie wybuchnie łódki. To jest tak głupie. Kurde. O. Tak. Pierwsza ciekawostka jest super, bo creepery nie mogą wybuchnąć łódki, kiedy w niej są. I podesłała mi to fajna osóbka, Olek. Wy go nie znacie, ale ja jak nie zapomnę, to wstawię jego, kan jego y, link do jego kanału w opisie. Więc teraz pływamy. No, tylko że nie możemy. No, jak teraz zejdziemy, to faktycznie jesteśmy, ale nasza łódka. Osobno teleportuje się nasza łódka i nasza postać. Od, y, Manet, ja o tym nie wiedziałem. Dowiedziałem się dopiero w y, trzecim odcinku y, Minecraft serwer, który wpadnie w piątek. Tak, wtedy y, niechcący to odkryłem, próbując wpłynąć łódką, y, wpłynąć łódką do y, właśnie tego do portalu. O. Kolejną dość smutną ciekawostką dla nas, graczy, będzie to związane z drzewem, lasami brzozowymi. Nie jestem jakimś pięknym architektem, ale postarałem się trochę przyozdobić drzewo brzozowe. Nie wyszło mi to najlepiej, ale jakoś zrobiłem.
No ale pewnie ktoś zapyta, no ale jaka jest ta smutna informacja? Smutna informacja brzmi na bieżąco taka, że brzozy loz-, brzozowe nie pojawią się w jeden dziewiętnaście The Wild Update. Jednak wychodzi bardzo interesujący update, na którego najprawdopodobniej nagram kilka odcinków. Nie pamiętam dokładnie jego nazwy, więc nie będę go mówił, ale na pewno możliwe, że w następnym Minecraft ciekawostkach go omówimy. Teraz będzie z tym, jak możli-, zauważyliście, jest to taki kloc, który jest bud-, który ma dach zbudowany z, jak widać, dębowych płytek. No ale tutaj już nie ma dębowych płytek. Ale ktoś powie, Filszczer, ty debilu. Przecież to są zwykłe dębowe... Nie dębowe płyty? Tak. To. O, w ogóle posłuchajcie tego dźwięku. No cóż, nie skomentuję tego, Mojang. Nie skomentuję tego. No ale co, aby tego nigdy nie zapomnieć, weźmy sobie... W sumie nie, to będzie bez sensu. Weźmy sobie crafting. Drugi crafting. Yy, płytę, skamieniała płyta dębowa, tak? To się tak nazywa? Skamieniała dębowa płyta i dębowa płyta. Nie dodawałem specjalnie tych dwóch płyt tutaj, ale teraz lecimy z, e, villagerem. Jak każdy wie, villagerów kiedyś nie dało się nazwać name tagiem. Jednak teraz w ostatnich wersjach jest to możliwe, klikając na nich lewym name tagiem, po polsku znacznikiem, z czegoś nie miał tak znacznik. Jednak nie testowałem to na jednym villagerze. Na jednym bardzo szczególnym villagerze. Tutaj mam jakiegoś zamkniętego. Czy ja mogę to na tobie zrobić? Tak, mogę też jego tak nazwać. E, co daje nam mo-, e, jakby w przyszłości naprawdę fajne, z-, e, fajne zastosowania i wyróżnianie niektórych villagerów. Przechodzimy teraz do rodzaju koni. Otóż dzisiaj wam pokażę te rodzaje konie, a w następnym możliwe odcinku, e, który może, jak będziecie chcieli, o, zrobimy sobie o koniach w Minecrafcie, będzie on poświęcony właśnie zwierzętom. No jak widzicie, mamy...
Jak widzicie, mamy teraz y, różne rodzaje koni, czyli zwykłego konia, konia, zombie konia, muła i szkieleto konia. Znaczy, jak ktoś mi powie, że muł nie jest związany z koniem, to ja teraz mogę ci pokazać, że jest. Znaczy, nie spychajcie się. Yy. Hmm. Kurde! Osioł, muł. Znaczy nie. Get out, get out. Kurde, nie, czekajcie. Yy, ten, który to był? To był ten. To był koń. Yy, osioł. Chyba chyba trzeba było na początku ten, osiodłać, nie? Dawaj. Dawaj. Ty chamie. Żyj do syta, grubasie. Ale on żre dużo. Jest, koń, koń, koń. E, czemu ja, a czekaj, e, z, ły, o. Marchewką się. To u tego.
Po takim właśnie rozmnożeniu mamy muła. No dobra, usuwam wszystko i mamy muła. Było to pierwsze sześć ciekawostek. Teraz przechodzimy do ostatniej ciekawostki, yy, gdzie to mali villagerzy są szybsi od pięćdziesiąt procent od tego... A, zamknąłem. So, y, mali villagerzy są o pięćdziesiąt procent szybsi niż ci zwykli dorośli osadnicy. To na dzisiaj było tyle. Ja byłem Filszczer, y, a to był kolejny odcinek z Minecraft jeden osiemnaście. Ponieważ y, mam nadzieję, że przed odcinkiem piętnastym, na odcinek piętnasty już sobie planuję e, zrobić odcinki na te... Kurde, uderzają mi słuchawki. E, na odcinek piętnasty mam zamiar zrobić o jeden dziewiętnaście. Jeśli oczywiście y, się wyrobi moja Jak oczywiście do tego dojdzie, to naszą ścianę guzików dotrze jeszcze jeden guzik z jeden dziewiętnaście. Ja jestem Filszczer, a to był Minecraft jeden osiemnaście.